Dzień dobry. Tematem tego wideo jest instrukcja obsługi aplikacji Lumen pięć. Dlaczego akurat ta aplikacja? Dlatego, że ona potrafi, za pomocą niej możesz zrobić w bardzo prosty sposób krótkie wideo. To wideo może uatrakcyjnić Twój blog, ale możesz również wysłać swoim znajomym życzenia w ten sposób, albo na przykład się zaprezentować. Ona jest oczywiście darmowa, ma pewne ograniczenia w wersji niepłatnej. Ja przedstawię Ci tutaj to, co możesz zrobić, nie płacąc ani grosza. Oczywiście po pierwsze rejestrujesz się tutaj w górnym prawym rogu. Ja jestem zarejestrowany i moje konto facebookowe jest połączone z Lumenem lub odwrotnie, Lumen pięć jest połączone z kontem facebookowym. Dlatego przejdę tutaj do zalogowania się. Bardzo prosta jest to aplikacja i możesz nauczyć się jej dosłownie w pięć minut. Przekażę Ci tutaj kilka istotnych informacji i zaskoczysz wszystkich swoich znajomych i nieznajomych z Facebooka. Oczywiście loguję się przez Facebook, tak? Ona tam później zadaje pytania. Te pytania można usunąć, nie, nie trzeba oczywiście nie trzeba oczywiście za każdym razem tego robić. Ja teraz tylko pokazuję, że się loguję przez Facebook, żeby było prościej. Otwarła się, otworzyła się moja strona. Tutaj masz tylko oczywiście wstęp, ale to chodzi o lekkie takie przejście do samej aplikacji. Zatem jak już ładnie nam się połączy, to pojawi nam się taka plansza, czy kontynuować jako Robert Czaplejewicz. No tak, tu będziesz oczywiście, będzie twoje imię i nazwisko, kontynuuj jako ty, czy też jako ja. Następnie zostaniesz przeniesiona, przeniesiony do takiej planszy. To będzie takie pytanie, że jeżeli nie masz zaznaczonych tych opcji wszystkich, to czy, czy, czy dalej będzie działać aplikacja, możesz zadać pytanie. Będzie. Ja mam tak ustawione i nie mam problemu. Oczywiście ja to zmieniałem wielokrotnie, więc naprawdę nie ma się czym przejmować. No i wreszcie połączono aplikację Lumen pięć z Facebookiem. I to jest krótkie takie przejście od chwili zalogowania się. Teraz przechodzimy do właściwej treści, do Twojego biura.
Twoje biuro jest urządzone bardzo prosto, ponieważ składa się dosłownie z kilku elementów i na każdym etapie y, możesz tutaj korzystać z pełnej gamy. Oczywiście mówię o wersji darmowej, no bo w wersji płatnej masz jeszcze inne rozszerzenia, ale to uważam, że na sam początek, jeśli chcesz rozpocząć przygodę, to jest wystarczające. Tutaj mamy oczywiście główny ekran, na którym są projekty, które były. No ja mam projekty, które były. W każdym bądź razie ważne, że tutaj jest po prawej stronie moje imię. Jak to rozwinę, to jest możliwość innych ustawień. Tam jest na przykład twój adres podany, tam zdjęcie. Oczywiście jest też tam jakaś opcja płatna, no to można wykupić co chcesz. No i oczywiście do wylogowania się. Ale naszym celem jest co? Tworzenie wideo. Dlatego też ja kliknę Create. Aha, ten znaczek tutaj z tymi, ten dzwonek tam z tą szóstką akurat, są wiadomości. One się pojawiają co jakiś czas, można zaznaczyć, żeby ich nie było. Dobrze, w każdym bądź razie tutaj przeniesiemy się do, do, takie, do takiego pola, w którym masz możliwość albo startujesz z linku, masz link, czytujesz, albo z, y, jakiś tam tekst. Jaki tekst? No my tekst chcemy, bo to jest, chodzi o to, żeby zacząć, tak? Hej, witam Ciebie. Tak? Powiedzmy, taki sobie wymyśliłem tekst i klikam Go. Przeniesieni jesteśmy tutaj do mm, następnej strony i tu mamy format wideo. No, łatwo zauważyć, że możesz od razu wybrać format na Facebook, na Instagram, na Twitter, na Snapchat, tak, na YouTube nawet i na LinkedIn. No, nas nie interesują inne formaty. Ja chcę pokazać Ci prościej. Tutaj jest Newsfeed. Ja to zaklikam i pojawi mi się znowuż nowa plansza. Ja ją tylko wybiorę, żeby Ci pokazać, że jest to po prostu na zasadzie kopiuj, wklej lub klikam. Skoro kliknąłem, to znowu zostanę przeniesiony i teraz zobacz, tu pojawia się informacja, czy tam zatrzymasz, czy nie zatrzymać. To dlatego, że tam są poprzednie projekty. Ja na przykład klikam no, nie interesuje mnie czyste pole i na czystym polu jest hej, witam Cię. To jest Twoja pierwsza plansza. Oczywiście pierwsze plansze, plansze możesz zmienić, ale powiem Ci jedną rzecz. Jak możesz zmienić? Tu po lewej stronie masz media. Media i jest biblioteka. Tu możesz wybierać gify, a możesz też y, władowywać swoje, tak? No to tutaj masz o taką, pokazuję Ci podstawowe obrazki, tak?
Jest ich trochę w wersji darmowej, więc nie ma się co przejmować. Jeśli nie wiesz, jaką znaleźć, to na przykład tu wpisujesz, oczywiście po angielsku, czyli na, na przykład wpisuję, załóżmy, że chcesz kwiatek, tak? Po angielsku kwiatek to flower, wpisuję kwiatek i pojawiają mi się zdjęcia kwiatów, tak? Albo na przykład wpisuję car, też po angielsku, w związku z czym mam jakiś tam samochód. No to, to, to możesz sobie popróbować. Oczywiście może być też video. Yy, Tutaj są też właśnie wgrane video. Też możesz swoje video grać jakieś krótkie. Dobrze, no gify, no to wiadomo, tam getami się nie będę zajmował. No tu nie ma, no bo nie ma na razie, ale yy, upload, czyli to, co ty. Ja tu Ci pokazuję to, co ja wgrałem i pokazać Ci, yy, pokażę Ci na tym przykładzie, yy, na przykładzie obrazków, które ja wgrałem, pokażę Ci, jak prosto stworzyć tę prezentację. Więc oczywiście tutaj mamy obrazek niezanieczyszczony i ja no, wezmę ten obrazek, przeciągnę go do tego pola. Tak? I jak przeciągnę go do tego pola, to już się pojawi. Co jest ważne? To pole teraz omówię. Tutaj masz oczywiście kosz, czyli możesz wyrzucić ten obrazek, usunąć, możesz dowolny obrazek usunąć i tutaj jest plus. Plus służy temu, żeby skopiować obrazek, to znaczy, żeby dodać scenę. Klikam raz, no i nową scenę, tak? I pojawi mi się druga scena. Jak widzisz po lewej stronie yy, mamy tutaj dwójkę, tak? Yy, ponieważ celem moim jest pokazanie prostej, prostej, prostego takiego filmiku, krótkiego, żeby Cię nauczyć, w związku z czym yy, ja zrobię tylko trzy takie obrazy. No, oczywiście, no tu mamy czarne pole, dlatego też przejadę sobie jeszcze raz. Jeszcze raz sobie przejadę i tu skopiuję, tak? O, widzisz, skopiowałem nie ten obrazek, no to muszę go y, usunąć, a więc o tak, w ten sposób. Możesz nie widzieć różnicy, y, ale tam był napis po prostu. O, proszę bardzo. Mam w takim razie trzy obrazki do y, produkcji. Y, I teraz tak, mogę tutaj napisać jakiś tekst i teraz tekst może być taki. Albo jest to tytuł tutaj i on jest pogrubiony wtedy, albo jest to tekst, albo jest to cytat, albo nie ma tekstu, tak? No to jeżeli na przykład kliknę to, to ten mój tekst będzie jako cytat. Tak? Widać wyraźnie jako cytat. Ale mm, ja chcę, żeby to był tytuł, żeby był grubszy.
I teraz mamy taką sytuację, że no, nie chcę w tym miejscu. No jak nie chcę w tym miejscu, to mam text position. Klikam text position i on będzie się zaczynał od góry, od lewej strony. W przypadku dłuższych tekstów warto zaczynać od lewej strony. No i jeszcze jest jedna rzecz. Może zróbmy tak, że ja chcę, aby ten o, tekst był w ten sposób i zmienię kolor. No akurat można tutaj kolor zmienić na niebieski. Uważam, że dwa kolory wystarczy, żeby zaprezentować cokolwiek. No, hej, witam Ciebie. Przechodzę do drugiego obrazka, klikam na niego. No i tu na przykład chcę, żeby tekst i piszę, to jest wersja pokazowa, tak, dla zainteresowanych. Aha, dlaczego nie używam wyrazów y, tych y, polskich? Dlatego nie używam wyrazów polskich. Zaraz Ci pokażę. Załóżmy, że to będzie o tak. I też oczywiście kolor zmienię. Pardon. Zaraz na kolor zmienię. Albo nie będę zmieniał. To jest wersja pokazowa. Tak napiszę dla zainteresowanych. Na przykład, bo jeżeli wezmę na przykład na, na, na przykład U za oskreską, tak, albo Ł, tak, to, to Ci pokażę, że on to tak pokazuje, ale później inaczej y, to robi. W każdym bądź razie y, no, staram się nie używać wyrazów polskich, mimo iż, y, mimo iż w niektórych prezentacjach są użyte. No. To jest wersja pokazowa dla zainteresowanych. Dobra. No i teraz y, przechodzimy do trzeciego obrazka. No i bez, co tu będzie? No, na przykład napiszemy y, o, dziękuję, dziękuję za uwagę. Tak? Masz tutaj aż trzy literki y, i tutaj ten tekst position ja dam na przykład powiedzmy o tak, tak? Tam w prawym tym, tym, ale zrobimy jeszcze inaczej, że zaznaczę ten tekst, o proszę, nie jako tekst, tylko jako tytuł, żeby taki grubszy, wyraźniejszy. O, widzisz, jak go po, tak pogrubiłem, to troszeczkę literki są inne. No. I powinien się zmienić teraz. Jeszcze raz zaznaczę.
Dobra, o i tak jest. I tutaj widzisz, że te polskie znaczki te, te są troszeczkę, no nie bardzo. Co tutaj jeszcze jest? Tutaj jest y, out, czyli wyjście. To może być oczywiście bez wyjścia, może być pełny ekran, to jest wersja płatna i może być twoje logo plus jakaś wiadomość, tak? Więc nie jest to e, tak trudne. Teraz przejdziemy do innej rzeczy, mianowicie no masz obrazek, masz taką krótką prezentację, natomiast chciałbyś, chciałabyś pewnie jakąś muzykę. Muzykę tu masz po lewej stronie i muzyka jest taka, że jeśli chciałbyś, chciałabyś swoją wersję wgrać, to jest niestety to płatne, natomiast wersję tu masz całkiem dużo utworów, tytuły, tak? Tutaj odsłuchujesz sobie, jak one brzmią, na przykład. Jak one brzmią. Albo tak na przykład. I wystarczy prosto kliknąć na tu select. Dobrze, ja zacznę teraz na utwór. I powiedzmy, tu masz czasy podane, tak? No, jak jest krótka prezentacja, to po co ci długa muzyka? Nie ma sensu. Ja wybiorę jakąś prostą, przejeżdżam szybko, chodzi o to, na przykład to Pitfall, tak? To już nieważne jak brzmi, w każdym razie ja to wybieram, o, to że się pojawia opcja, że mogę cofnąć tę zmianę. Dobrze. Tutaj masz jeszcze style możliwe, tutaj też jest oczywiście wersja rozszerzona i formaty, no to formaty ci pokazywałem, to jest tam Facebook, to jest tam Instagram i tak dalej, inne media społecznościowe. Dobrze, ale na, nas to nie interesuje, zatem, aha, no, oczywiście opcje no, zaawansowane, no, możesz z nich skorzystać, ale nie musisz. W każdym bądź razie wszystko jest do, do wiesz, rozkminienia, jak się mówi, ale chwila, moment i jesteś już ekspertem, ekspertką. Dobrze, tutaj jest save, żeby zachować projekt, tak? Ale tutaj jest opcja preview, czyli pokaż mi projekt. Tak, to bo ja bym chciał troszkę zobaczyć. O, słyszysz. Widzisz? O, jest bardzo krótko. Na dole masz rozmiar, masz oczywiście bez ramki, może być ramka, tytuł utworu, no i no kończy się to oczywiście twoje nagranie, jeśli nie wytniesz tego pod takim napisem. No, ale to chyba nie jest problem, prawda? No jakiś tam error się pojawił, no, to nie, nieistotne. Dobra. To zamykam. Tak? I kończę. Klikam finish. Pojawia takie znowu okno.
Finish. I, o, i teraz się pojawi taki napis o rendering, tak? Czyli jest obróbka i teraz sobie poczekamy. W zależności od tego, jak bardzo zaawansowany jest to film, który stworzyłeś, stworzyłaś, to będziesz troszeczkę długo czekać. Chwilę poczekamy. Tutaj się pojawia nowe okno i zaraz zobaczysz, dlaczego warto połączyć konto z Facebookiem, bo masz upload to Facebook i share on Instagram. Tutaj masz download video, ale to się właśnie robi i widzisz pewnie czerwony taki znaczek, prawda? No to oznacza, że nie możesz jeszcze ściągnąć. Czas pięć minut, nie powinno być pięć minut, zazwyczaj się to w trzy minuty zamyka. Po lewej stronie masz podgląd, zaraz się powinno coś zrobić i nie powinno być problemu. Dlaczego warto najpierw zapisać na dysku? Bardzo prosty powód, ponieważ na dysku możesz sobie dokładnie to przejrzeć. No wydaje się, że na aplikacja internetowa, więc w internecie i <clears throat> bezpośrednio, prawda, no czas się liczy. Ja ci powiem tak, no liczy się jakaś dokładność, w związku z czym jeśli obejrzysz sobie spokojnie na ekranie swojego komputera, będziesz widzieć <clears throat> w pełnej okazałości, <clears throat> przepraszam cię, to, <clears throat> to będzie, będzie, wiesz, no bardziej profesjonalnie. Poza tym możesz zawsze poprawić. Dobrze, czekamy. Widzisz, ja tu znowuż ten. Nie wiem, dlaczego tak jest. Czasami, czasami to ci mogę powiedzieć, że raz jest tak, że się od razu przetwarza, o, znikło. Fajnie, nie? Ale to nie przejmuj się takim, takim czymś. To nie to, że znikło, bo to się praktycznie automatycznie zapisuje. I poczekamy chwilę, moment i będziemy mogli spokojnie zaprezentować ci. O, widzisz, już to nie pojawia się, tak, to czerwone, tylko jest download video. Download video, tak? Czyli ja klikam tutaj i zapisuję sobie w jakimś tam swoim katalogu, który chcesz, czy tam na pulpicie, to nie ma żadnego znaczenia. Natomiast ja ci pokażę ten film, niech on się tam ściągnie. Widzisz, muli się muli. Tak czasami bywa, nie ma problemu. W każdym bądź razie, o, widzisz, mam nawet taki napis, hej Robert, pobieranie zakończone. Dobra, teraz tak, ja zamknę to okno, tak, stop share i teraz ci pokażę film, który inny nagrałem. O, widzisz, teraz nagrałem ten film i słuchaj, yy, puszczam go. To jest inny film, tak? Bo teraz on mi się nagrał w innym miejscu, nie chcę go szukać. Chcę pokazać ci, jak to wygląda. O, tak? Wiem, że film ten, który robiłem, jest trochę inny niż ten film, który nagrałem, ale chodzi o, o to, żeby ci pokazać zasadę. No to